Siemasz Potter, słyszałem, że zostałeś zgwałcony przez babkę kiepską. To jak było? Kto kogo pchał? Wypadł mi stąd. O, jaki drażliwy, mocno cię pchała, wypierdalaj. Ale się wkurzyłeś, chodźmy do karety.
Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written.
Siema cwele, siema tłuściochu. O kurwa, co to jest? Wygląda jak znaczek Ferrari. Bo to jest Ferrari głąbie, tylko trochę stuningowane. Konstrukcja jest po maluchu, a silnik z Trabanta. Tylko znaczek jest oryginalny. Wiem, bo sama go projektowałam. Jak chcę, to mogę was podwieźć. O ile się nie rozwalimy. No to siadamy. Wiecie może co? Będzie do żarcia. Ale jebie. Co to za wisior? To Matka Boska. I w dodatku od przeciągów. Fajne macie gęby. Oby było coś dobrego do żarcia. No trzeba się nawpieprzać. Nie żryjcie tyle, bo wam dupy rozerwie. Mamy trochę zmian w sektorze nauczycielskim. Matmę będzie was uczył profesor Snape, ponieważ Wolverine został pogryziony. Już Snape was wytresuje. No nie. Powitajcie panią, cnotliwą wieśkę. Będzie was uczyć filozofii. Współczuję wam z powodu tego kretyńskiego przedmiotu. Jak sięgam pamięcią, tylko sami idioci go wykładali, więc nie oczekujcie wyjątków. Profesor Filch znowu mi skarżył, że naświniliście w korytarzu. Kto się tam zjebał? To ja, muszę coś powiedzieć.
To ta suka, to ona mnie napastowała. Dziękuję ci, stary grzybie, że udzieliłeś mi głosu. Chciałabym powiedzieć parę słów do moich misiaczków. Każdy z nas ma jakieś potrzeby. Waszą potrzebą jest w tym roku zdanie filozofii, ale u mnie zdaje się tylko w jeden sposób. Trzeba się troszkę ze mną zabawić. Mam nadzieję, że się zrozumiemy. Nie ma głupich. Nie musicie się mnie bać. Już wiele ludzi zdawało u mnie w ten sposób. I nie tylko zdawało, prawda stary zgredzie? Ależ tak. Kretynka, ją chyba popieprzyło. Nie bójcie się, ja też miałam swój pierwszy raz, więc podsumuję to jednym zwięźliwym hasłem. Dupy mi dawajcie, i oceny poprawiajcie. Ja pierdzielę, podziękujmy tej starej krowie. Takiego popieprzonego wywodu nie słyszałem od czasów stalinowskich. Ja na pewno nie oddam swego dziewictwa. Kiedy jest pierwsza lekcja? O ile dobrze pamiętam, to jutro z samego rana. Witajcie mysie pysie. Zapiszcie w swych zeszytach ten temat. Filozofia to nauka mądrości, tak jak ja jestem mądra, bo uczę tego przedmiotu. Mądra jak flądra, hehehe. Dzisiaj dowiecie się wiele ciekawych rzeczy, na przykład o prawdach z różnych punktów widzenia. Te podręczniki zawierają całą historię filozofii od starożytności do czasów współczesnych. Mamy się uczyć z tego gówna? Oczywiście. Dzięki podręcznikowi zrozumiecie wszelkie prądy i kierunki myślicieli świata. Na chuj nam filozofia, skoro i tak wszyscy myśliciele byli pojebani. Nie wszyscy. Widocznie mało wiesz, młody człowieku. Przecież zapominacie o nieziemskim myślicielu, jakim był Oscar Wilde. Potrafił wyjaśnić wszystkie zjawiska na ziemi i niebie bez najmniejszej wiedzy. To był dopiero umysł. Przecież to był totalny pojeb, każdy o tym wie. To twój punkt widzenia. To kto mógłby być większym filozofem wszechświata? No nie wiem, może Lord Voldemort. O ja pierdzielę. Ale jej dowalił. Musicie zrozumieć jedną rzecz. I to niezwłocznie. Wbijcie sobie do tych pustych łbów, że nie było większego nad Oscara Wilda, bo Wilde wielkim filozofem był. Był wielkim filozofem. Gówno prawda, to był kretyn, wariat i debil. Stul pysk Potter. To zgadza się pani, że każda sztuka jest bezużyteczna? Źle rozumiesz to hasło, a ja się z nim zgadzam. To oznacza, że jest już całkiem pani zjebana. Zamknij ryj. Za karę dzisiaj wyczyścisz wszystkie sracze. I mój przy okazji hehehe.
Żresz jak wieprz, to nie chleb. A co będziesz uczyć mnie sarwu arwiwru? Ciebie i tak nic nie nauczy. O Harry, jak ci poszło czyszczenie sraczy? Jakoś to gówno przeżyłem. Nic pani nie wie o Oscarze Wildzie, przecież to skandal. Nic nie wiem, bo gówno mnie obchodzi jakiś kretyński filozof z epoki kamienia łupanego. O, widzę, że obraża również pani filozofię, królową nauk, to źle. Królową nauki jest biologia, a zwłaszcza genetyka, nauka faktów, nauka sraktów. Nie pozwolę, by jakaś genetyka przyćmiła chwałę filozofii nauki wieczności. Od tej pory jeśli ktoś nie będzie nic wiedział o filozofii, zostanie skazany na przymusowe roboty w sraczach, i wtedy się nauczy. W sraczach mówi pani? Stwierdzam, że Hogwart jest niezwykle zacofany w wiedzy o filozofii. Muszę tu zrobić natychmiast jakiś porządek. Rozporządza się wykucia na pamięć filozofii Oscara Wilda. Reforma edukacji w Hogwarcie. Na pierwszym miejscu porządek i filozofia. Nie ślimaczyć się świnie. Przepraszam, czy może pani mi powiedzieć jedno słynne hasło Oscara Wilda? Takie najsłynniejsze. Podciągnąć krawaty matoły. I tych gaci nie wietrzcie. Czy może pan wymienić najsłynniejsze nazwisko filozofa? Tak. Czy doczekam się w końcu? Zapomniałem. A to matoł. Kretyn. Masz po łbie. Tera ja, tera ja. A teraz ja, nie marnujcie czasu, tylko kujcie Oscara Wilda. No. Wykuć filozofię Woltera, wykuć filozofię Arystotelesa, inna alternatywa, dawanie dupy. To powie pani te najsłynniejsze hasło Oscara? Że co? No przecież to takie łatwe. O cholera. Szkoda. Nie, niech pani zaczeka, chyba wiem. Nie jestem pewna, ale to chyba tak leciało. Ile wiesz, tyle żresz. Zajebiście. Sama bym tego nie wymyśliła. Chyba dobrze. Każdy, komu nie wchodzi filozofia, może zapisać się na prywatne lekcje ukochanej cnotliwej wieśki. Ściemy się pysie, który pierwszy? Choć zaraz się zabawimy, rozgrzej się trochę, w końcu sobie ulżę.
Now focus on